Jerzy Czapla, dzień dobry.
Witam serdecznie.
Specjalista, wszystko wiedzący o herbacie, szkolący em, barmanów w Polsce, w Kazachstanie. No.
Słuchajcie, króciutko, witam Was serdecznie, nazywam się Jerzy Czapla. Jestem koordynatorem do spraw gastronomii w firmie Gourmet Foods Herbaty Dilma. Oprócz tego zajmuję się szkoleniami z Tea serii, czyli tych ekskluzywnych herbat, które tutaj widzicie. Więc zdajcie sobie sprawę, że wszyscy w Polsce rzucają butelkami, ale nie wszyscy łapią. No, ja jestem do tych należę, co troszkę łapią, nie? Dobra.
Kaling, kakaling, kakaling, kamaya. Saduja kita maling, kamaling, kamaya. Kaling, kakaling, kakaling, kamaya. Saduja kita maling, kamaling, kamaya.
Uśmiech. I prezentujemy. Dobrze, kładziemy tutaj. Dobra. No i słuchajcie, teraz oczywiście do celów ym, promocyjnych. Gdzie uciekasz? Mm, dobra, grenadiny dodaj. Tak. A w czterdziestce zrobisz tyle czterdziestek, żeby była setka. Dwie i trochę. Kto ci matematyki uczy? Nie ma? Kto ci się udało? Zakręć, zakręć. Wiesz co, mam jeszcze jedną butelkę blue, to możemy zaryzykować. Zakręciłeś mocno? No to raz, dwa, to ci wychodziło. Gotowa? Powiesz tak? I jak się bawisz? Ja też. I raz. I raz. I raz. I raz. I raz. Technika trzech palcy. Raz, dwa, trzy. Do góry. Raz, dwa, trzy. Do lewej. Uśmiech i... Uśmiech, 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 uśmiech. Gotowy? Gotowa jesteś? No dobra, ściśnij się. Gotowa? Raz. Brawo! I brawo.
Kalinka, kalinka, kalinka maya. Satu yagda malinka, malinka maya. Kalinka, kalinka, kalinka maya. Satu yagda malinka, malinka maya. Kalinka, kalinka, kalinka maya. Satu yagda malinka, malinka maya.
Zobacz. Rzucasz, wchodzi. Tak, widzisz to? No, najgorszą kostkę wybrał z całego <laughs> pojemnika. Oczywiście traktujemy to jako naukę dzisiaj. Dobra. Delikatnie. Dobra. Przy domarasych, bo mają największe ząbki. No mówię. Dobra, jest. Bierzemy nożyk. Nacinamy subtelnie, dosyć konkretnie. Śmiało. Dobra. Bo później jak złapiesz, nie? Jak złapiesz później, nie? Jak złapiesz tu, widzisz? To się rozchodzi, widzisz? Super. Dobra. Jednym z motywów dekoracyjnych jest kropelka. To jeszcze nam mamy na szesnaście prezentacji. Skup się, proszę cię. Kropelka. Taka. Tyci. Tyci, widzisz? Jak jajko. Mm. szesnaście prezentacji. Chcesz porzucać? Masz. Dobra. Skup się. Kropelka, łeb ukręcę. No i prezentujemy. Fajne?
We gonna party tonight, yeah, the feeling is right. In the winter we dance in the snow. We'll have fun all night long, kiss me sweet all night long, everybody sing.
Kalinka Maria, Sakuya, Malinka, Malinka Maria. La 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 la.